Zanim zaczniemy odcinek, zapraszam serdecznie na Discorda, bo jest mały konkurs do wygrania dziesięć złotych na dowolną rzecz, a ja życzę miłego oglądania. Od już bardzo dawna. Tak, jak piszę w tytule, wracam i to na poważnie. Yy, dzięki waszym sugestiom ogólnie dużo osób pisało na live'ach, na odcinkach czy na Discordzie, żebym powrócił do Brawl Starsa i wracam na serio. Nie będzie już, jak to się mówi, że wracam na tylko na dwa trzy dni, góra max. Nie. Yy, zauważyłem, że sporo osób bardzo prosiło o Brawl Starsa, a jak zauważyłem wczoraj sobie aktualizację, że w końcu prowadzili aktualizację klubową, no to z pełnym, jakby powiedzieć, e, szacunkiem do tej aktualizacji wracam i będę oczywiście grał. Yy, więc zanim zaczniemy oczywiście, co jeszcze będę chciał zaraz powiedzieć, to możecie zostawić łapeczkę w górę, tak przynajmniej piętnaście łapek, piętnaście łapek w górę dla fajnego powrotu, mega koksa, <laughs> wiadomo. A od następnego odcinka, jeżeli będziecie chcieli, to zostawcie dwadzieścia łapek w górę. A co za dwadzieścia łapek w górę? Będziemy wracać do challenge. W sumie jeszcze nie lubiłem w Brawl Starsie tutaj challenge jakieś, więc o dwudziestu łapek w górę, jeżeli będzie na tym e, filmie, będę robił challenge od widzów, więc jeżeli macie jakieś pomysły na jakieś challenge, czyli na przykład graj jakąś postacią i na przykład graj tym gadżetem, e, nie, nie, nikogo nie atakuj challenge, albo mm, no nie wiem, po prostu wymyślajcie, jakie chcecie challenge. Challenge będą o dwudziestu, o dwudziestu łapek w górę, jeżeli wam się uda, jeżeli nie, no to będą później, jak coś. Jeżeli wam się nie uda, bo wiadomo, będzie szybciej, ale to od, was, od waszych decyzji. Więc tak, co mnie skłoniło, żebym w ogóle wrócił do tego Brawl Starsa? Bardzo sporo mi osób do mnie pisało na Discordzie, czy na live, czy na odcinkach, żebym powrócił. I skłoniła mnie też ta fajna aktualizacja, która będzie w klubie. W końcu Supercell yy, dało aktualizację, która na to długo czekało. No w sumie ja bardziej czekałem, żeby w końcu coś ruszyli z klubami. I w końcu się ruszało, bo wiadomo, można było grać Brawl Starsa tylko dla wbijania topki, albo po prostu granie for fun, ale ja szukałem jeszcze bardziej coś pod kluby, więc w końcu oczywiście się doczekałem. Jak coś, aktualnie żadnego klubu nie mam, więc y, będę może w czasie wolnym sobie szukał, albo po prostu dołączę do jakichś, nie wiem, od widzów, zobaczymy po prostu. Więc yy, zobaczymy co i jak. E, w sprawie Brawl Starsa będą przynajmniej dwa odcinki lub live z tego w tygodniu, może trzy, zobaczymy jak się po prostu wydobię, wiadomo, bo jeszcze sobie gram w inne gry, ale wiadomo, do Brawl Starsa będziemy grać i to często. E, I co mogę jeszcze wam powiedzieć? Przejdziemy jeszcze do openingu. Taki jeszcze mały opening dla was przygotowałem.
Yy, z karnetu. Tutaj mam, ze względu na to, że nie, no wiadomo, nie grałem, a jest nowy karnecik, no to będziemy sobie oczywiście wbijać na live'ie. O, a propos, już na start, pierwsza skrzynka, już pierwszy gadżet do Mortisa, więc ładnie. Przy okazji na tym, na tym karnecie chciałbym już sobie wbić tego. Yy, chciałbym wbić już karnet na maksa, oczywiście kupionym karnetem, no bo wiadomo, mam już tutaj nazbierane te gemy od już bardzo dawna.
Calm down, everyone.
Ja pierdolę. piętnaście miesięcy grania w Brawl Starsa. piętnaście miesięcy. Non stop oczywiście, nie licząc przerwami. piętnaście miesięcy. Legenda. Po piętnastu miesiącach grania. piętnaście miesięcy grania i jest legenda. Ja pierdolę. Uuu, sorry, że właśnie czegoś zaprzeklałem, ale piętnaście miesięcy grałem tego Brawl Starsa. Pamiętacie, jak długo polowano na jakąś, jakąkolwiek legendę? Nic. Otwierałem setki megaboxów, nawet chyba trzysta i żadnych legend nie miałem. Nie, dobra. To jest y, zdecydowanie sto procent powrót. W końcu Supercell sprezentował mi legendę. Ja pier... Nie, dobra. sto procent powrót. Za taki prezent od Supercella jest powrót. Definitywnie. Ja już ja jeszcze miałem coś powiedzieć. Ale już zapomniałem, co chciałem powiedzieć. Co to za O P? Halo, jak to ja sam? No to jest to jest w sumie ten yy, chromatyczne, więc częściej mogę, można to pić od legendy, ale halo, kolejna postać. Ale otworzyłem skrzynek. Przecież tyle co praktycznie nic. Ja zazwyczaj robię większe openingi, na przykład z pięciu megaboxów. Jeżeli kto pamięta, ten pamięta, ale z dużych boxów takie nagrody? Ja pierdolę. <laughs> Dobra, a jeżeli tu dostanę legendę, to byłoby fikołka. Nie, to już byłoby zbyt piękne. <laughs> Legenda, no nie wierzę w to. Pokaż mi to, bo ja nie widzę. No bez kitu.
So tired.
Sandy. Mówię to, że najbardziej bym chciał z legend Kruka yy, albo Spike'a, ale nie narzekam. Bo ja się bardzo z tego powodu cieszę. <laughs> Jeszcze sobie tu otworzymy.
Nie. Po prostu szok, niedowierzanie. Będzie chyba nawet ciekawy tytuł, ja już jaki, już mam nawet tytuł. Yy, Supercell dało mi prezent po trzynastu, czternastu miesiącach, czy tam piętnastu, chyba piętnastu, więc yy, ja, jak to Rico powiedział, zostawcie łapeczkę w górę, suba, komentarz i co? Z takim akcentem kończymy odcinek. Jak coś od ju- jutro, godzina popołudniowych, jak będzie nowy sezon, yy, to będzie live. No, piętnaście godzin, czyli jutro będzie live. Mniej więcej po południu. Zapraszam Discorda, bo jak coś jest konkurs, Instagrama. <laughs> Dzięki, na razie, cześć, miłego dnia, wieczór wam życzę. Ja nie wierzę, no.